Do szpitala w Kędzierzynie-Koźlu trafił pacjent z ręką amputowaną na skutek wypadku w pracy. Po długiej i skomplikowanej operacji chirurgiczno-ortopedycznej udało się ją uratować.
Szanowni Państwo, szpital wielospecjalistyczny w Kędzierzynie-Koźlu posiada kompetencje do realizacji wysokospecjalistycznych zabiegów, wszystkich zabiegów, wszystkich świadczeń medycznych, które, które są realizowane u nas w szpitalu. Zespół pod kierunkiem kierownika oddziału urazowo-ortopedycznego realizował zabieg w trybie takim emergency, w trybie pilnym. Zespół walczył z czasem, była to sytuacja ekstremalna. Jestem dumny, że nasz zespół poradził sobie z, tak, z takim wyzwaniem i z drugiej strony cieszę się, że powiat kędzierzyńsko-kozielski i z drugiej strony cały region ma pełne zabezpieczenie wielospecjalistyczne w naszym, w naszym szpitalu. Oddaję głos panu dyrektorowi.
Dzień dobry Państwu. Ja tylko dodam Jacek Mazur, jako że Mazurów jest dość dużo i <clears throat> z tego powodu dodaję imię. A wracając do meritum sprawy. Pacjent, który trafił do nas, notabene z nie naszego powiatu, a z powiatu sąsiedniego, raciborskiego, trafił w stanie, który wymagał natychmiastowej interwencji chirurgicznej, jako że była to kwestia dużego urazu kończyny lewej, gór, kończyny górnej lewej i dyżurny ortopeda zwrócił się do ośrodków, które specjalistycznie zajmują się replantacją kończyn ręki. Niestety trzy ośrodki odmówiły, pozostałe nie miały ostrych dyżurów. No i stanęli ortopedzi przed wyzwaniem, czy amputować tę rękę, czy zeszyć. Nigdy tego oczywiście nie robili, ale w związku z tym, że są specjalistami bardzo dobrze wyszkolonymi, bardzo dobrze wykształconymi, przy okazji mają oparcie w innych specjalnościach, które są w szpitalu, zarówno chirurgów, neurologów, jak i anestezjologów, zdecydowali się na przyszycie tej ręki i cały zabieg po Długotrwałym przebiegu zakończył się sukcesem. Pacjent został summa summarum wypisany do domu z zachowaną kończyną, co uważam jest wielkim sukcesem całego zespołu ortopedycznego i dowodzi tego, że mamy wysoko specjalizowaną kadrę na oddziale, że wszyscy pacjenci czy mieszkańcy naszego powiatu, jak tutaj dowodzi przykład i okolicznych, mogą bezpiecznie być leczeni i operowani w tym szpitalu, jak również mogą liczyć na bardzo wysokie specjalistyczne zabiegi. Teraz jeżeli chodzi o, o szczegóły tego leczenia, to głos oddam panu doktorowi Felszowi, kierownikowi oddziału.
Panie doktorze.
Znaczy, był to taki jeden z takich przygód medycznych, czyli coś, co się trafia raz na lata albo, albo rzadziej. No i faktycznie był pacjent z powiatu raciborskiego, którego karetka przywiozła po urazie, który go doznał w kontakcie z taką maszyną do mieszania cementu, jak to jest taki, taki agregat. De facto to był jego pierwszy dzień w pracy, tak z ciekawostek. I, i pod koniec dnia tam wyłączając tą maszynę jeszcze wsadził rękę w, gdzieś w to urządzenie i tam są takie łopaty, które mu tą rękę generalnie uszkodziły. No i dotarł do nas. Generalnie próbowaliśmy się skontaktować z ośrodkiem replantacyjnym, który był w Krakowie, w tego dnia miał dyżur, ale no, generalnie część ukrwienia była zachowana, więc, że tak powiem, no, pacjent nie został zakwalifikowany po przesłaniu tam danych i, i zdjęć i, i takich podstawowych informacji. Próbowaliśmy skontaktować się z jakimś oddziałem chirurgii ręki, ale no żaden też nie, nie miał możliwości zaopatrzenia, dlatego że to są takie, takie przypadki, gdzie potrzeba no, w zasadzie więcej osób, to są całe zespoły i one, że tak powiem, są do tego przygotowane. Także generalnie musieliśmy sobie poradzić sami. Przyjęliśmy pacjenta do oddziału, został wykonany zabieg, generalnie zespolenie tych przeciętych kości, żeby stworzyć takie rusztowanie, na, na czym się to reszta ma trzymać. Zeszyliśmy struktury te miękkie, jednostępnie trzeba było podwiązać, no ale to tak się robi, bo jest, bo jest generalnie yy, to ukrwienie częściowo było zachowane. No i w okresie pooperacyjnym yy, pacjent w miarę yy, dobrze to zniósł, nie było jakichś zaburzeń ukrwienia. Także no, o ruchu to jeszcze nie można mówić, bo to jest kwestia wzrostu i ścięgien i, i kości, także to nie jeszcze tak powiedzmy co do rehabilitacji, to jeszcze długa droga przed nim.
Panie doktorze, jeśli można momencik przerwać, żebyśmy, drodzy Państwo, wiedzieli, o czym mówimy, to mamy jedno poglądowe zdjęcie, znaczy to jest zdjęcie tego pacjenta.
Panie Adamie, możemy to na stół tutaj, żebyśmy też widzieli i nie obracali się, czy coś się
O, o czym mówimy?
Tak, o, o czym mówimy tak naprawdę.
rozjedzie.
I spróbujemy to prze, przełożyć. Trochę mamy, no nie bardzo, bo nie mamy dłuższego kabla w tej chwili. Okej, ale o! I tak to wygląda właśnie. No to już o, o tych detalach y, pan doktor mówił. To nie chodzi o to, żeby epatować, y, epatować tym zdjęciem, tylko chodzi o to, żeby pokazać, jaką mamy skalę obrażenia. Ok.
Generalnie to tam było tak cztery piąte albo więcej obwodu było przecięte, więc faktycznie na początku się wydawało, że tej ręki się nie da uratować, no ale po takim zbadaniu dokładniejszym to, to okazało się, że no jest szansa, prawda, na to, że, że ta ręka przeżyje. No bo generalnie my nie jesteśmy ośrodkiem replantacyjnym i aż takich możliwości też nie mamy, nawet kwestia no, czy doświadczenia, czy techniki, ale no tutaj była szansa, że, że kończyna przeżyje.
Tutaj mamy technologię.
Generalnie jeżeli chodzi o zespolenie, no to dysponujemy takimi płytkami, które są dedykowane do, do podobnych uszkodzeń i, i w ten sposób zostało to zespolone. To akurat nie jest dokładnie to zdjęcie, ale no, troszkę, troszkę, ale generalnie chodzi o, o podobny zakres.
No i wszystko działo się tutaj.
To jest jedna z tych sal, które w zeszłym roku wyremontowaliśmy i daliśmy jakby do gotowości tutaj bloku ortopedycznego.
Zespół. To już pan doktor może powiedzieć więcej na temat jakby samego przebiegu operacji.
Proszę kilka słów.
Generalnie zabieg jest w znieczuleniu ogólnym. Znieczulał pan doktor Radosław Masłoń i ja wspólnie z drugim specjalistą, doktorem Świętkiem, no, wykonaliśmy zabieg.